Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Krypto czwartek, tym razem w czwartek, a nie w środę, jak to było pod koniec dwudziestego trzeciego roku. A to oznacza, że ze mną jest Arkadiusz Jóźwiak. Arku, witam Cię serdecznie.
Cześć, witam.
Witam Cię w nowym roku. Arku, no i cóż, rok do roku Bitcoin dał zarobić sto dwadzieścia cztery procent, więc chyba są powody do zadowolenia. W takim razie powiedz pokrótce, jak to otwarcie tego roku wygląda i ewentualnie jakie są prognozy i perspektywy na rok dwudziesty czwarty. Czy zakończymy dwudziesty czwarty rok znowu ze wzrostami ponad stuprocentowymi na Bitcoinie? Pewnie wszyscy by tego sobie życzyli, ale czy jest taki scenariusz w ogóle na stole?
Więc zaczynając od początku, myślę, że warto wspomnieć o tym otwarciu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bo choć wydawało się, że tak jak okres świąteczno-noworoczny zwykle jest na rynkach finansowych nieco spokojniejszy, tak ten początek roku również raczej zbyt interesujący nie jest zazwyczaj, natomiast tym razem było zdecydowanie, zdecydowanie inaczej, bo i pierwszego, i drugiego stycznia Bitcoin zaliczył bardzo ładne wzrosty. Wzrosty, które w dużej mierze napędzane były doniesieniami agencji Reuters, która powołując się na własne źródła poinformowała, że amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd może zatwierdzić wniosek o utworzenie bitcoinowego funduszu E T F już we wtorek bądź w środę w tym tygodniu. Mamy czwartek, nic takiego się nie wydarzyło. A jakby tego wszystkiego było mało, to wczoraj Bitcoin zaliczył dość wyraźny spadek, bo w ciągu zaledwie dwóch godzin i trzydziestu czterech minut runął o ponad cztery tysiące dolarów i to z kolei było związane z doniesieniami również niepotwierdzonymi, nieoficjalnymi, jakoby żaden z wszystkich z tych wielu wniosków, które zostały złożone do amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd o zatwierdzenie takiego E T F-a spotowego na Bitcoina, nie spełniał wszystkich wymaganych kryteriów. Pojawiały, pojawiły się nieoficjalne doniesienia, jakoby wszystkie te wnioski miały zostać w styczniu odrzucone i najwcześniej zatwierdzone zostaną w drugim kwartale tego roku, więc no dość mocno nam się tutaj podziało, jeżeli chodzi o te pierwsze trzy sesje dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oczywiście przypominam i trochę staram się uspokajać, że ta cała informacja, która przyczyniła się do wczorajszej, dość panicznej wyprzedaży na rynku kryptowalut, bo mówimy o E T F-ach na Bitcoina, ale właściwie Bitcoin pociągnął za sobą cały rynek kryptowalut, więc jego kapitalizacja spadła bardzo, bardzo wyraźnie. Natomiast to są tylko doniesienia, to nie są oficjalne dane. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd jeszcze żadnego wniosku ani nie zatwierdziła, ani nie odrzuciła i to sprawia, że prawdopodobnie w najbliższym czasie inwestorzy będą wykazywali ponadnormatywną ostrożność w kwestii inwestowania na rynku kryptowalut, dlatego że jak pokazały już zachowania rynku, zachowania bitcoina, czy to w listopadzie, czy w grudniu, kiedy pojawiały się jakieś pierwsze nieoficjalne informacje, jakoby te wnioski o tworzenie spotowego funduszu E T F na bitcoina miały zostać zatwierdzone, wówczas bitcoin bardzo ładnie zwyżkował, natomiast kiedy pojawiła się informacja, że być może zostanie to odrzucone, no to bitcoin spada, więc teraz inwestorzy będą nieco ostrożnie podchodzić do decyzji inwestycyjnych w obawie, że jednak te wnioski, które do tej pory zostały złożone, mogą zostać odrzucone, a to z kolei skutkowałoby prawdopodobnie krótkoterminowym spadkiem notowań bitcoina i szerokiego rynku kryptowalut. Mówię krótkoterminowym spadkiem, dlatego że w horyzoncie najbliższego roku perspektywy naprawdę wyglądają całkiem obiecująco. Zaczynając już od samych E T F-ów, tu już nawet ci eksperci, którzy wczoraj puścili tą informację, jakoby S E C miała odrzucić wnioski, oni sami w tej samej wypowiedzi zaznaczyli, że mowa o odrzuceniu wniosków w styczniu i zatwierdzeniu ich w drugim kwartale. Więc nie mówimy o tym, że bitcoinowy E T F nie powstanie, tylko najwyżej nie powstanie teraz, a powstanie za kilka miesięcy. Więc to nie jest kwestia całkowitego odrzucenia, a raczej odroczenia pojawienia się tego instrumentu w czasie. Więc pozytyw z tym związany i wszystkie te informacje, że może to przyczynić się do napływu kapitału ze strony instytucji finansowych, co w naturalny sposób powinno zwiększać adopcję, to pozostaje w grze. Ewentualnie zostanie nieco odroczone w czasie, ale w żaden sposób nie jest to całkowicie przekreślone. Do tego wszystkiego oczywiście inwestorzy i entuzjaści kryptowalut czekają na halving bitcoina. Ten ma wydarzyć się już w kwietniu i to jest wydarzenie, które statystycznie przyczyniało się do dość wyraźnego wzrostu bitcoina w perspektywie kolejnego roku, czy też dwóch. Póki co sytuacja przed halvingiem wygląda bardzo, bardzo podobnie jak sytuacja przed wszystkimi poprzednimi halvingami, czyli na kilka miesięcy przed samym wydarzeniem bitcoin zyskuje zauważalnie na wartości. Teraz też, jak zresztą wspomniałeś, już od ponad roku, bo właściwie dołki bitcoin wyrysował w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i od tego czasu kontynuuje sobie rajd na północ, więc to zostaje tutaj zachowane. Jeżeli ta pewna zależność statystyczna się pokryje z wydarzeniami z poprzednich halvingów, no to można oczekiwać, że wzrost w perspektywie najbliższego roku powinien być większy niż zwyżka, którą obserwowaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Więc odpowiadając na pytanie, czy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym możemy liczyć na ponowny wzrost bitcoina o sto procent, zaryzykuję stwierdzenie, że może być to wzrost zdecydowanie większy niż sto procent. Oczywiście bazujemy na tym, co dzisiaj wiemy, na tym, co, co może się wydarzyć, a oprócz zatwierdzenia E T F-ów na Bitcoina, bez względu czy w styczniu, czy, czy nieco później. I oprócz samego halvingu oczywiście jest jeszcze jeden aspekt, jeden czynnik fundamentalny, który prawdopodobnie będzie w znacznym stopniu determinował zmienność na rynku wirtualnych aktywów, a mianowicie mowa tutaj o rozpoczęciu cykli luzowania polityki monetarnej przez czołowe banki centralne. Mowa tutaj o Europejskim Banku Centralnym i przede wszystkim właściwie o Rezerwie Federalnej, bo choć Europejski Bank Centralny należy do ścisłej czołówki, jeżeli chodzi o banki centralne, no to historia, przynajmniej ta dotychczasowa, pokazuje, że rynek kryptowalut raczej za bardzo nie przejmuje się tym, co robi Europejski Bank Centralny, natomiast działania Rezerwy Federalnej już jak najbardziej ten wpływ mają i to mają bardzo duży. Przekonaliśmy się o tym w minionym roku kilkukrotnie. No i biorąc pod uwagę, że wydarzenia w nastawieniu decydentów politycznych Rezerwy Federalnej i taki zwrot ku temu, żeby jednak te stopy procentowe zacząć obniżać szybciej i może w większym stopniu, to jest informacja niezwykle pozytywna, dlatego że zacieśnianie polityki monetarnej, czyli podnoszenie stóp procentowych, jest czynnikiem bardzo mocno negatywnym dla aktywów ryzykownych. To przyczyniało się do spadków, które obserwowaliśmy jeszcze do niedawna na rynkach akcji, do spadków także obserwowanych chociażby w roku dwa tysiące dwudziestym drugim na rynku kryptowalut. Natomiast teraz, kiedy Rezerwa Federalna już zakończyła cykl podwyżek stóp procentowych i wielkimi krokami zbliżamy się do rozpoczęcia ich obniżania, sytuacja zaczyna być bardzo, bardzo pozytywna. Według ekspertów Rezerwa Federalna utrzyma stopy procentowe na niezmienionym poziomie tylko jeszcze raz podczas posiedzenia zaplanowanego na koniec stycznia bieżącego roku i podczas następnego posiedzenia marcowego już te stopy po raz pierwszy mają być obniżane i właściwie niemal do końca roku na prawie każdym posiedzeniu mają być one stopniowo obniżane. Na ten moment szacuje się, że tylko podczas jednego posiedzenia w drugiej połowie roku Rezerwa Federalna zdecyduje się na taką krótką pauzę, po to, żeby później i tak wrócić do dalszego obniżania stóp procentowych. Więc podsumowując, jeżeli chodzi o czynniki fundamentalne, one oczywiście są interpretowane bardzo, bardzo pozytywnie. Luzowanie polityki monetarnej to jest czynnik, który powinien wpływać na wzrost kursu bitcoina. Halving statystycznie też pokazuje, że ta przestrzeń do dalszego wzrostu jak najbardziej jest. No i oczywiście to, na co dziś wszyscy zwracają największą uwagę, to jest Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i jej decyzja dotycząca ewentualnego zatwierdzenia bądź odrzucenia wniosków o utworzenie funduszy E T F na bitcoina. Jeżeli potwierdzi się ta informacja z dnia wczorajszego, jakoby S E C miała odrzucić te wnioski w styczniu, no to prawdopodobnie w perspektywie krótkoterminowej bitcoin doświadczy jakiejś przeceny.
Natomiast tak jak już wspominałem, biorąc pod uwagę, że prawdopodobnie w drugim kwartale i tak te wnioski zostaną złożone, zostaną zatwierdzone, to stawiałbym raczej na to, że nie będzie to kolejna kryptowalutowa zima, a raczej będzie to po prostu korekta. Korekta, która przyczyni się do może jakiegoś większego spadku. Bitcoin mógłby cofnąć się tak już z czysto technicznego punktu widzenia nawet w rejon trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów i biorąc pod uwagę takie podstawowe założenia analizy technicznej, taki spadek nie oznaczałby wcale niczego ponadprzeciętnie złego. Zwiastował po prostu nieco głębszą korektę, ale strukturalnie w żaden sposób nie oznaczałoby to wcale tego, że rynek kryptowalut jest na zakręcie, tak przysłowiowo mówiąc, i za chwilę musi oczywiście spadać, więc o ile perspektywy krótkoterminowe są dość niepewne i trzeba liczyć się z ryzykiem wystąpienia nawet nieco większych wyprzedaży i to na szerokim rynku kryptowalut, tak perspektywy na cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok póki co wyglądają mimo wszystko jednak dość obiecująco i w mojej ocenie wzrosty, które obserwowaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, są takim swego rodzaju preludium przed tym, co czeka nas w tym roku. Uważam, że ten rok będzie dla rynku kryptowalut jeszcze zdecydowanie, zdecydowanie lepszy niż rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Z mojej strony to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie podsumowanie tego, co dzieje się teraz na rynku kryptowalut i, i prognoz, także bardzo serdecznie dziękuję Państwu za poświęcony czas. No i z tego miejsca życzę wszystkim oczywiście przede wszystkim zyskownego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a my słyszymy się oczywiście już za tydzień na kolejny Krypto Czwartek. Zapraszam oczywiście w czwartek punktualnie o godzinie dziesiątej piętnaście.
Krypto w czwartek, w czwartek to już za tydzień z Państwem będzie Arkadiusz Jóźwiak. No faktycznie, Arku, dzisiaj e, oczywiście życzymy e, zysków na e, kryptowalutach. E, no dzisiaj przynajmniej na razie mało życzliwy rynek, bo w zasadzie wszystkie kluczowe kryptowaluty świecą się na czerwono, e, spadki od kilku do kilkunastu procent, e, ale zakładamy, że jest to związane z informacjami, o których przed chwilą właśnie mówiłeś, więc zapewne inwestorzy będą wyczekiwać na kolejne, może tym razem bardziej potwierdzone informacje niż tylko informacje ze źródeł własnych Reutersa. Był hura optymizm, a dzisiaj chyba nastąpiła zwyczajna korekta.
Dokładnie tak.
Arku, bardzo Ci dziękuję. Z Państwem się żegnamy. Przed nami godzina dziesiąta trzydzieści. Po krótkiej przerwie Świat Walut. Marek Rogalski. Gorąco Państwa zapraszam. Po tym będziemy kończyli studio na żywo Poranek z Rynkami i zapraszam Państwa na jutro do telewizji biznesowej od godziny ósmej na żywo na naszej antenie. Dzisiaj dziękuję za uwagę. Do widzenia.